Resursa przypomina Radomski Dziennik Napaści Niemiec na Polskę. osiemdziesiąt lat temu, w niedzielę trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, przez cały dzień niemieckie samoloty bombardują Radom. Do dużego nalotu dochodzi około południa. Nieprzyjaciel zrzuca ładunki wybuchowe na obiekty znajdujące się pomiędzy fabryką broni a wiaduktem kolejowym. Ginie wiele osób: żołnierze, kolejarze, kobieta z dziećmi. Wiele osób odnosi rany. Podczas jednego z bombardowań trafiona zostaje wieżyczka wiaduktu na ulicy Słowackiego. Giną dwaj żołnierze obsługujący działko przeciwlotnicze. Pomimo zmasowanych nalotów skromna obrona przeciwlotnicza miasta zajadle broni nieba nad Radomiem. Jeden z niemieckich samolotów otrzymuje aż sześćdziesiąt dziewięć trafień. Wskutek ogłoszonej przez prezydenta Ignacego Mościckiego amnestii na ulicę miasta trafia około trzystu wypuszczonych z aresztu więźniów. W godzinach popołudniowych nastroje radomian poprawia wiadomość o wypowiedzeniu wojny Niemcom przez Francję i Wielką Brytanię. W godzinach wieczornych do Radomia przyjeżdża generał brygady Stanisław Skwarczyński, mianowany przez naczelnego wodza marszałka Edwarda Śmigłego-Rydza dowódcą grupy operacyjnej powstałej z przekształcenia południowego zgrupowania Armii Prusy. Sformowanych w Radomiu jednostek piechoty tak zwanego drugiego rzutu zorganizowana zostaje na rozkaz marszałka podgrupa Radom pod dowództwem podpułkownika Bronisława Kowalczewskiego, która w godzinach wieczornych zajmuje stanowisko w lasach koło Zagnańska na przedpolach szosy Radom-Kielce, otrzymując zadanie jak najdłuższego powstrzymania wroga przed przedarciem się przez tą linię. Tym sposobem nocą z trzeciego na czwartego września Radom zostaje opuszczony przez niemalże wszystkie polskie oddziały wojskowe i staje się w praktyce bezbronny. Z racji dnia niedzielnego radomskie świątynie przeżywają oblężenie. Mieszkańcy miasta tłumnie uczestniczą w mszach świętych, ustawiają się długie kolejki do konfesjonałów. Ludzie spodziewający się najgorszego spowiadają się z całego życia. Podczas sumy sprawowanej w kościele ojców Bernardynów rozlega się alarm przeciwlotniczy. Wybucha panika, którą z trudem udaje się opanować gwardianowi Ferdynandowi Kozakowi. Radomska nauczycielka Elżbieta Gałecka notuje.
Chaos w mieście, dekonstrukcja, koniec starego zastanego porządku, również w infrastrukturze miejskiej. Na Traugutta gdzieś rozpadła się kamienica jak domek z kart. Podobno w bramie było dużo ludzi. Koło dworca kolejowego wybuchł pożar, ale szybko go ugaszono. Tory zbombardowane, ludzie uciekają. Nastrój euforii i patosu po wypowiedzeniu Niemcom wojny przez sojuszników Polski, Francję i Wielką Brytanię. Ludzie stoją na ulicach pod głośnikami, bez czapek, bez kapeluszy. Radość!